Cześć! Na początku historia z frontu, z walki z wirusem. W środku nocy pielęgniarka w szpitalu budzi pacjenta. Co się stało? Pyta chory. Zapomniał pan wziąć tabletki na sen. Kochani, to oczywiście żart, ale nie ma to jak dobry żart, dobre słowo na powitanie. W formie kawału, ale też dobrego słowa, miłego gestu, czułego. To jest podstawa dobrego rozpoczęcia dnia. Punkt drugi to wspólna modlitwa. I tu już jest to głęboko indywidualna sprawa. Naszą modlitwą jest Psalm dwudziesty trzeci, który zawiera wszystko, co potrzebne do tego, żeby ten dzień był naprawdę dobry. Posłuchajmy go. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska są tym, co mnie pociesza. Stół dla mnie zastawiasz wobec mych przeciwników. Namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich jest przeobfity. Tak, dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu pańskim po najdłuższe czasy. Kochani, w tym psalmie zawarte jest wielkie błogosławieństwo. Wspaniały dzień. Powierzenie się Panu, obietnica obfitości i ochrony podczas wędrówki ciemną doliną. Gorąco zachęcam, byś sięgnął po poprzedni odcinek, w którym omawiam to bardziej szczegółowo. Okej, praktycznie. Nie klęczymy podczas modlitwy. Mówimy to tam, gdzie jesteśmy. Czasem obok siebie, czasem blisko, czasem troszkę dalej. W różnych miejscach mieszkania. Ważne, byśmy mówili to razem. Jeden się pyta, to co, modlimy się? I ktoś odpowiada, okej, modlimy się. W tej chwili możemy. Wy możecie wybrać inną modlitwę. Możecie na przykład klęczeć, stać, trzymać się za ręce. Forma jest y, naprawdę mniej istotna. Ważne, by powierzyć siebie i rodzinę pasterzowi, który poprowadzi nas przez ten dzień. I ważne, by wypływało to z waszych serc. Z czasem modlitwa staje się elementem każdego dnia, ważniejszym niż kawa, jak ktoś pije. Jak wspomniałem, powinna wypływać z serc, powinniśmy ją czuć całym sobą, smakować te słowa. Mówimy to wierząc, że gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w moje imię, tam jestem pośród nich.
Okej. Więc podsumujmy. Powitanie czułym słowem, kawałem, czymś, co rozwesela, co sprawia, że dzień jest radośniejszy i dwa, modlitwa, wspólna modlitwa. Krótsza, dłuższa, to już ma mniejsze znaczenie, ważne, że razem i że szczerze. Błogosławimy w ten sposób swój dzień. Kochani, pomyślcie o tym i zróbcie to, o ile to możliwe. Niech wasza wspólna modlitwa, niech wasze błogosławieństwo rozświetli dzień tak, że stanie się on radosnym przeżywaniem cudownej, cudownej atmosfery danego dnia. Tego wam życzę, z serducha wam błogosławię. Z Bogiem. No tak jeszcze na koniec końców dla rozweselenia kawał. Dziadek do Jasia. Wiesz, że wczoraj wleciały do mnie cztery muchy, dwie żeńskie i dwie męskie? A skąd wiesz? Pyta Jasiu. No bo dwie usiadły na telefonie, a dwie na piwie.